A przecież te pierwsze wyprawy handlowe za ocean niosły za sobą dużo humoru. Opowiedziałem wam już historię Gwiazdy Tobaro, która wypłynęła z ładunkiem najlepszej albiońskiej wełny do Lustrii, nie wiedząc, iż przez cały rok na Wybrzeżu Moskitów temperatura nie spada poniżej typowej letniej w Estalii. Swego czasu było także głośno o błogosławionym Bonawenturze z Toboso. Piękną, dwumasztową karrakę wybudowano w Luccini dla kupca Ovidia Bergamacciego handlującego z krainami południowymi. Przewoził wyroby mosiężne, cynowe i wino tileańskie do portów sułtanatów Lashiek i Copher. Stamtąd brał drewno sandałowe, oliwę, figi, daktyle i wspaniałe dywany arabskie. Nowa karraka miała być poważnym wsparciem w handlu, ale jak to się mówi, człowiek planuje, Ranald się śmieje, a mor na końcu otwiera wrota. Zaczęło się od tego, że na Bonawenturze zamontowano figurę galionową fauna tileańskiego. Rozumiecie, z rogami, futrem i skośnymi ślepiami. Pech chciał, iż w Copher tak właśnie przedstawiano szejtana, głównego demona czterech zakazanych potęg, herolda zagłady i wielkiego wezyra przemiany. Jak się pewnie domyślacie, nie ołowiu w złoto czy wody w wino. Tak czy inaczej, załoga została przez sąd sułtański oskarżona o sprzyjanie przeklętym potęgom i ukrywanie mutantów. Skończyło się polubownie, bo na demontażu figury i publicznym jej spaleniu, ale pech chciał, że stanowiła ona część wręgi kadłubowej spajającej wzdłużnie. A jak nie wiecie, czym ona jest, to uwierzcie na słowo, iż jest to dość ważna część konstrukcyjna statku. Bez figury wręga osłabła. Ale i to nie byłoby kłopotem, jednak po wyjściu Bonawentury z portu rozpętał się sztorm. Nie jakiś wielki, ale wystarczający, by wręga puściła, a dziób się rozszczelnił. Karraka nabrała wody. Zazwyczaj tego typu statki nie posiadały grodzi, ale ta była nowego projektu. W ramach modyfikacji mającej poprawić dzielność morską podzielono kadłub grodziami, tak by zalało tylko jedną, kiedy ten się rozszczelni. To nowoczesne rozwiązanie zdecydowanie było godne podziwu dla tileańskich szkutników. Ale już to, że nie obliczyli, na ile zapełnienie jednego z przedziałów pod pokładem zaburzy stabilność statku, niestety nie. Gródź dziobowa napełniła się wodą po brzegi i Bonaventura przychylił się niebezpiecznie do przodu aż po sam bukszpryt. Jak łatwo się domyślić, tym samym zadarł wysoko rufę, okazując ją niemal w całości.
Ale nawet to nie byłoby problemem, gdyby nie fakt, że sułtanaty toczyły wtedy wojnę z włoskim Miragliano, na którego usługach był parowy monitor Asdreugidium, czyli topór zagłady, jak zwano broń boga Grimnira. Tak, tak. Dzisiaj takie miano nosi krasnoludzka brygada desantowo-szturmowa, która wsławiła się odbiciem Karak Kadrin z rąk zielonoskórych i wysadzeniem spaczeniowego reaktora. Ale wracając, kapitanem monitora była Fafura o prędkiej prawicy. W zasadzie lewa też była u niej prędka, jak i obie nogi. Umysł, a przede wszystkim decyzyjność. Fafura, opłacona przez Miragliano kaperka, zobaczyła wysoko zadartą rufę Bonaventury, którą z dystansu pomyliła z szebeką, czyli arabskim statkiem, który charakteryzuje się właśnie mocno wyniesionym kasztelem rufowym. Niewiele myśląc, zaordynowała atak. Salwa z krasnoludzkich dział siadła za pierwszym razem na achterderku Bonaventury i tileański żaglowiec zaczął majestatycznie tonąć. A to wszystko przez jedną figurę galionową. Dla pana Bargamacciego wydarzenie tragiczne, ale z perspektywy wieków dość humorystyczne. Ale to nic przy żegludze węża morskiego przez Ocean Zachodni. Bo czy w jednej załodze może spotkać się tyle nietypowych osobowości? Warto by to zacząć od kapitana. Rafen van Wrak, Westerlander z Marienburga. Tak, dosłownie jego imię i przydomek znaczą kruki zemsty. Człowiek jednej obsesji i przynajmniej kilku lęków, które wywoływał w swojej załodze. Wedle współczesnych, kiedy tylko pojawiał się na pokładzie, załoga robiła wszystko, by z niego zniknąć. Pozostał zapis w księdze statku, że dwóch majtków w panice wyskoczyło za burtę, kiedy Van Wrak pewnego dnia zaskoczył ich podczas gry w karty na dziobie. Ciekawy był także pierwszy oficer, Rombout Maastricht, który swoją posturą i brawurą na stałe zapisał się w annałach nie tylko tej wyprawy. Dość rzec, że jego odwaga była większa od mądrości, mądrość od inteligencji, a inteligencja od instynktu samozachowawczego. A drugi? Ariosto de Martini, ex-nowicjusz Morra, ex-nowicjusz Szalii, ex-nowicjusz... Dość rzec, że zdążył obskoczyć większość głównych i kilka mniej znanych kultów Starego Świata. Urodzony pesymista, antynatalista i nihilista, czyli po prostu ponurak, a przy tym pełniący funkcję chirurga pokładowego. To on miał poskładać facjatę biednego Franciska de Gallo. Była też cała menażeria żeglarzy i marynarzy. Wytatuowany plemieniec z Nowego Świata, dzielny Nors z całkiem dużym zapasem fobii oraz równie dzielny i zapalczywy Tileańczyk z dużym zapasem chorób, w tym zakaźnych. Przy tym wszystkim trójka młodych ze Starego Świata jawiła się jako całkiem normalna drużyna.
Olgerd van Burchartus. Straszny kapitan. Zbiór morskich anegdot. Strona czterdzieści sześć do czterdzieści siedem.